W tej chwili się dowiedziałem, chciałbym te projekty wycofać, a jednocześnie uzasadnić swoją decyzję, biorąc pod uwagę zgromadzonych tu Państwa rodziców i nauczycieli na dzisiejszej sali. Nie wszystkim jest wygodnie, nie wszyscy mają czas. To ja bym poprosił panów radnych o zgodę w drodze wniosku, żeby pan burmistrz w tej chwili uzasadnił to, a potem podejmiemy decyzję. Równocześnie mam do Państwa prośbę taką, ponieważ no, za chwilę to się rozstrzygnie, czy dalej będziemy nad tymi uchwałami pracować, czy nie. I jeżeli Państwo będziecie mieli ochotę oczywiście uczestniczyć w dalszych obradach sesji, to zapraszamy, a jeżeli Państwo nie macie czasu, to proszę się nie krępować i można w każdej chwili salę opuścić, bo rozumiem, że nie wszystkim jest wygodnie. Także proszę bardzo, Panie Burmistrzu, ma Pan głos.
Szanowni Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Państwo, jak sami wiecie, po uchwaleniu budżetu rozstrzygaliśmy tutaj i dyskutowaliśmy, w jaki sposób realizować będziemy tutaj inwestycje na terenie naszej gminy. Okazało się, że jednak po ostatnich tutaj decyzjach na szczeblu ministerialnym o podwyżkach w zakresie osobowym dla oświaty, jednak uznaliśmy, że musimy podjąć tu akurat w tych obszarach aktywną politykę. Do tej pory tą aktywną politykę stosowaliśmy tutaj w stosunku do oświaty, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków zewnętrznych i to naprawdę ogromnych środków zewnętrznych, jak na nasze możliwości. Dotyczyło to przeważnie nakładów materialnych. Oczywiście nie było tej aktywnej polityki, jeśli chodzi o strukturę tutaj oświaty na naszym terenie. Udawało nam się pozyskiwać jak najbardziej. Robiliśmy to, aby ten standard placówek oświatowych był taki no, do przyjęcia, który odpowiada właśnie wymogom, jakie są stawiane dla tych właśnie placówek. No, ostatnio istniało takie zagrożenie, że będziemy musieli rezygnować z inwestycji, na które mamy szansę pozyskiwać fundusze zewnętrzne, bo jak wiemy, zostało to określone w budżecie, a żeby takie fundusze pozyskać, muszą być również nasze wkłady do tych projektów. I okazałoby się, że jest taka rezygnacja, zagrożenie taką rezygnacją było. Po tych wcześniejszych naszych dyskusjach na komisjach Zostałem zobligowany tutaj przez Radę, żeby po prostu ustaliliśmy, może ta obligacja to była troszkę później, ustaliliśmy, że nie ma innego wyjścia, tylko trzeba doprowadzić do trochę drastycznego posunięcia, niepopularnego, jeśli chodzi o likwidację placówek oświatowych, szkół, które przynoszą największe straty, do których dokładamy najwięcej pieniędzy. Były dwie koncepcje. Pierwsza, likwidacja 4 placówek oświatowych i druga, likwidacja 2 placówek oświatowych. My po prostu opowiedzieliśmy się w swoich działaniach tu jako organ wykonawczy za likwidację 2, bo likwidacja 4 od razu nie przyniosłaby, by była po prostu nieskuteczna, ze względu na to, że kurator nie wyraziłby zgody na likwidację 4 szkół, ze względu, że nie byłoby po prostu co zrobić z tymi uczniami z tych likwidowanych szkół i do jakich placówek ich tutaj odesłać. I my skoncentrowaliśmy się w tym zakresie likwidację 2 szkół, gdzie największa dopłata była do każdego ucznia. Oczywiście najbardziej optymalne, bez uszczerbku dla procesu nauczania, by była likwidacja 4 placówek oświatowych. Likwidacja fizyczna. My jednak, tak jak wcześniej były dyskusje na komisjach, koncentrowaliśmy się nie na likwidacji fizycznej, tylko troszkę inny wariant, bardziej taki liberalny, żeby po prostu nie było fizycznej likwidacji szkół, a przekształcić to na prowadzenie nie przez samorząd, ale przez stowarzyszenia, gdzie byłby ten efekt jak gdyby oszczędnościowy z tego względu, że szkoły by były tutaj wynagrodzenie dla nauczycieli nie byłoby z karty nauczyciela, tylko z kodeksu cywilnego. Taka procedura musi być poprzedzona spotkania z rodzicami w poszczególnych placówkach przewidzianych do likwidacji. Oczywiście spotykaliśmy się nie tylko z rodzicami, ale spotykaliśmy się również z nauczycielami. Jak te wynikały, jak wyglądały te tutaj spotkania? Mnie się wydaje, że były prowadzone w taki sposób, jak należy. Oczywiście początkowo może ileś tam osób odbierało to jako zamach na oświatę, jednak po przedstawieniu istniejącej sytuacji wykazało wiele osób rozumienie, a tak praktycznie wszyscy by chyba przychylili się do tego, że trzeba coś z tą oświatą zrobić. Jednak determinacja tu zarówno Nauczycieli, jak i rodziców, no była taka nawet, żeby te szkoły zostawić i poczekać nawet na przyszły rok z tego względu, że no nie wszyscy są dobrze zapoznani z tymi procedurami, jeśli chodzi o prowadzenie przez stowarzyszenia. I po tych takich wstępnych, jak gdyby, spotkaniach uznaliśmy, że jednak trzeba będzie, zasadne by było, żeby poczekać z likwidacją tych szkół. Oczywiście likwidacja takich szkół niesie również problem zagospodarowania tych obiektów. Oczywiście można powiedzieć, można zapytać, czy było to potrzebne, żeby ten problem rozruszać, że tak powiem. Oczywiście było bardzo potrzebne, bo nareszcie ta sytuacja dotarła tutaj do środowiska dyrektorów, do środowiska rodziców. No i jak gdyby będzie tym akurat efektem mobilizującym do oszczędności, bo do tej pory, że tak powiem, było 7 lat czy 6 nawet tłustych. Żeśmy naprawdę ogromne pieniądze tutaj ładowali w oświatę, no i efekty tego są. Nie po tośmy ładowali te pieniądze w oświatę, żeby teraz, zwłaszcza te nakłady materialne, w te obiekty, żeby teraz to uległo zniszczeniu. Dlatego wydaje mi się, że ta decyzja o jak gdyby zawieszeniu tego, bo myślę, że musimy, czy w przyszłym roku, a jeżeli nawet nie w przyszłym, to będzie taka sytuacja, że ktokolwiek by był burmistrzem, to później u progu następnej kadencji będzie musiał z tym coś zrobić. Tylko naszą intencją było, żeby po prostu uprzedzić takie działania, bo najłatwiej zlikwidować fizycznie szkoły i pewnie każdy z tych burmistrzów, czy nawet z radnych, żeby uzyskać te konkretne efekty tutaj w zakresie rozwoju gospodarczego gminy, nie może wydatkować tylko pieniędzy na oświatę, tylko będzie musiał tutaj podjąć radykalne działania, żeby mieć również środki na infrastrukturę techniczną, gospodarczą czy społeczną. I po prostu kiedy ktoś u progu następnej kadencji zastanie już przekształcone szkoły w takie stowarzyszenia, nie będzie miał ani możliwości, ani podstaw do ich likwidacji. Taka była determinacja tutaj, jeszcze powiem, z tych spotkań, jakie wniosłem, takie wrażenie, żeby w tych miejscowościach, gdzie są te szkoły, żeby nic w ogóle nie robić, tylko utrzymywać szkoły, więcej nic. Po prostu, że mieszkańcy mogą się podpisać pod tym, żeby żadnej inwestycji już nie robić. Nie, to by był błąd. To by był błąd. Bo wiadomo, gmina się musi rozwijać Nie można tylko ograniczać tutaj naszych zadań samorządu do utrzymywania wyłącznie oświaty. Z czego to wszystkiego wynika, takie nasze posunięcia. Przyglądamy się, nawet wczoraj z jednym z burmistrzów z ościennej gminy rozmawiałem i oczywiście on ma tam 1 300 000 chyba dokłada do oświaty i oni robią tam jakieś radykalne posunięcia, no też na pewno przymierzali się do likwidacji, ale przynajmniej teraz jakieś łączenia klas, no tak, żeby jak najwięcej zaoszczędzić. To dokłada 1 300 000.